Siedmiominutowy stretching na stojąco. Potreningowe rozluźnienie z Luizą Avagyan, składające się wyłącznie z ćwiczeń w pozycji stojącej. Zaczynamy od szyi i karku. Spokojnie oddychając, powoli pochyl głowę w lewo i w prawo. Wykonuj ruch do momentu, w którym czujesz się komfortowo. Następnie wykonaj kilka płynnych skrętów w lewo i w prawo, cały czas spokojnie oddychając. Teraz skłony do przodu, broda do klatki piersiowej i głowa do tyłu z brodą do góry. Zapleć otwarte na zewnątrz dłonie, wypchnij górny odcinek pleców mocno do tyłu, jednocześnie maksymalnie wyciągając ręce do przodu, tak aby dłonie i kręgosłup znalazły się jak najdalej od siebie. Przyciągając dłonie z powrotem do klatki, ściągnij łopatki i weź wdech. Wyciągając ramiona, wykonuj wydech. Teraz spleć dłonie za plecami. Z wydechem wypchnij klatkę piersiową mocno do góry, jednocześnie maksymalnie wyciągając ręce do dołu. Biorąc wdech, wykonaj skłon do przodu, rotując górną część klatki, jednocześnie unosząc ramiona do góry. Wykonuj wszystkie ruchy płynnie i spokojnie, oddychając powoli i głęboko. Wyciągamy wysoko jedną rękę ponad głowę, wydłużamy kręgosłup i pochylamy się do boku, sięgając jak najdalej. Ćwiczymy na zmianę, na dwie strony. Wyciągamy się spokojnie, łącząc ruch z wydechem. Nie łam się w biodrach i nie skręcaj tułowia. Całe ciało powinno tworzyć jedną linię. Teraz ugnij lekko oba kolana. Nie zginając nóg dalej, wypchnij pośladki mocno do tyłu i pochyl tułów do przodu. W tej pozycji zacznij bujać się na boki, skręcając lekko tułów na zmianę do lewej i prawej strony. Pochylamy tułów do momentu, aby nie zaokrąglić dolnej części pleców. Wykonuj ćwiczenie płynnie i spokojnie. Stań stabilnie na jednej nodze, drugą oprzyj na udzie nogi postawnej. Następnie, wypychając pośladki do tyłu, obniż pozycję, rozciągając w ten sposób zewnętrzną część uda. Wykonuj ćwiczenie w taki sposób, aby czuć się komfortowo. Jeśli początkowo masz problem z zachowaniem równowagi, możesz wykonywać ćwiczenie opierając się na przykład o ścianę.
Przechodzimy do rozciągania przedniej części prawego uda. Przyciągnij piętę w kierunku pośladka. Chwyć stopę dłonią i wypchnij lekko biodra do przodu. Wytrzymaj w tej pozycji 30 sekund. Pięta nie musi dotykać pośladka. Wykonuj ćwiczenie w taki sposób, aby czuć się komfortowo. Mięśnie brzucha i pośladków lekko napięte. Spokojnie oddychamy. Teraz druga noga. Przyjmij stabilną pozycję, w której będziesz czuć się komfortowo. Spróbuj, napinając pośladek, wypchnąć lekko biodra do przodu. Nie zapominaj o oddychaniu. Spokojne, głębokie wdechy i wydechy. Podobnie jak w poprzednim ćwiczeniu, jeśli masz problem z równowagą, możesz oprzeć się o ścianę lub krzesło. Ok, zejdź do półprzysiadu, wypychając pośladki wyraźnie do tyłu, stopy lekko skierowane na zewnątrz i w tej pozycji wykonuj skręty tułowia, otwierając się mocno na zmianę na prawą i lewą stronę. Patrzymy za skrętem. Otwieramy się jak najmocniej, ściągając jednocześnie łopatki. Każdemu skrętowi towarzyszy wydech. Przyjmij pozycję głębokiego wykroku. Oprzyj się przedramieniem na nodze wykrocznej, a drugie ramię załóż za głowę, rotując tułów mocno do boku w kierunku nogi wykrocznej. Powinno być odczuwalne wyraźne rozciąganie zewnętrznych partii brzucha i pleców. Jeśli masz problem z utrzymaniem równowagi, możesz oprzeć kolano nogi zakrocznej o ziemię. Zmieniamy nogę wykroczną. Zakładamy drugą rękę za głowę i wychylamy tułów na drugą stronę. Oddychaj spokojnie, starając się stopniowo pogłębiać odchylenie tułowia do boku, ale w taki sposób, by nie pochylać się jednocześnie do przodu. Okej, teraz prawa noga całkowicie wyprostowana, pięta dotyka podłoża. Palce skierowane do góry, lewa noga lekko ugięta. Ściągnij łopatki i pochyl tułów do momentu, gdy poczujesz rozciąganie łydek i tyłu uda. Przez całe ćwiczenie utrzymuj wypchniętą klatkę piersiową i proste plecy.
Zmieniamy nogę. Rozciągana noga powinna być całkowicie wyprostowana. Palce skierowane do góry. Spokojnie oddychamy. Pogłębiaj rozciągnięcie zawsze z wydechem. Pilnuj, aby łopatki były ściągnięte, a dolna część pleców nie zaokrąglała się. Na koniec, dla pełnego rozluźnienia i uspokojenia organizmu, wykonaj luźne wznosy i opuszczenia ramion, połączone z głębokim oddechem. Ruch ramion wykonuj w dowolny, naturalny dla Ciebie sposób. Skoncentruj się na oddychaniu. Wznosząc ramiona, otwieramy się i bierzemy głęboki wdech. Opuszczając ramiona, powoli wydychamy powietrze. To już koniec stretchingu na stojąco. Rozluźnienie po intensywnym wysiłku to bardzo ważna część treningu. Pozwala nam wyciszyć organizm i przyspieszyć regenerację poprzez zwiększenie dopływu krwi, tlenu i substancji odżywczych do naszych mięśni. Do zobaczenia podczas kolejnych treningów z CentrumSportowca.pl.